Zbliża się do 3 minut.
Ludzie, <laughs> czyli zaczynamy? <laughs> Zaczynamy, tak? No dobra. A czekajcie, znowu muszę rękę. Muszę rękę <laughs> wziąć, czekajcie.
To, żeby pokonać własne słabości. Tutaj złych takich podpowiedzi do organizmu Dawida Tomali na pewno wciśnie się wiele, ale co może mu pomóc?
Zaczynamy.
Na pewno państwa wiara, nasza wiara, nasz doping i biało-czerwona flaga,
Czyli mocny grzmot. Akurat oglądam Tomala, Paweł Tomala, tak? Czy ten, kto wygrał to złoto w chodzie, co <laughs> mi się nie spodziewał, że wygra. Czekajcie, aż muszę zobaczyć, zanim łyka wezmę, muszę zobaczyć końcówkę tego. No ludzie, więc witaj Warszawo, witaj mocny grzmot. Pierwszy łyk, bo zawsze balony były, pamiętajcie. Tylko jeden balon teraz miodowo-lipowy. Czekajcie, muszę przyciszyć,
Na pewno nie byłoby mnie tutaj. Od nikogo nie dostałem nigdy takiego wsparcia.
bo balon miodowo-lipowy. Najpierw miodzio, później lipa jedzie ze mną do Kanady.
Jakby bezpośrednie przełożenie.
Ha. <laughs> Kurde, ale dzisiaj pijemy mocny grzmot. Oj, będzie mocny grzmot.
Ale jednak złoty medal olimpijski to jest coś wyjątkowego. Nie miałem żadnego planu na ten dzisiejszy dzień, na ten wyścig, ponieważ ze względu na pogodę i troszkę jakby ten plan nie jest tak do końca.
Ty.
Bardziej starałem się na bieżąco że tak powiem, uaktualniać.
Ty, dobre. Dobre.
Też informatyka.
Coś czuję, że albo moja paleta się wyrobiła, wykwintna, że ja lubię tylko trunki z klasą, tak?
Czy to prawda, że ci, którzy pracują w prądzie, że tak powiem, mają na tyle dużą odporność, że rękami dotykają 220 i trochę go tam walną i się
Czuję się, że mi się paleta wyrobiła, ty, bo balon zawsze pierwszy, ale ty to też nie jest balon. To jest mocny grzmot. Balon te pierwsze kilka łyków są takie tego, potem idzie dobrze i końcówka to
Nie, wcale nie. To zależy indywidualnie od tego, jaką człowiek ma skórę,
Nie, bo są tacy elektrycy, przychodzą jakiś majster od lat, panie, to tam jest obojętne, chyba nie, tu 200 metrów, nie szkodzi tam.
jest taki ten maraton finiszowy, to jest żyganko, ale które jakoś zawsze umie utrzymać.
No każdy a, nic się nie stało.
Ale tutaj, kurde, ciekawe, czy to mnie zmuli na żyganko.
Tacy ludzie,
Ale nic im się nie dzieje, prawda?
Ostatni filmik, co był 2 lata temu, to naprawdę, ale nie, wiecie co, <laughs> naprawdę coś mi, słuchaj, bo to też na pusty żołądek, nie?
Ale to słabiejsze odporność. Otwieram drogę na
Tam ten kawałek kanapki, co zjadłem, to jest taki podkład,
Burza jest. Ona kobieta wielu
więc nie wiem.
zawodów. Nie, z wykształcenia jesteś?
A tutaj ciekawe, czy będzie żyganko, czy...
Ekonomista. Ekonomista, czyli potrafisz rachować, prowadzić rachunki w domu?
Znaczy nie, bo ostatnio nie było żyganka, ale było takie prawie żyganko, tak? Było prawie żyganko i kurde YouTube skasował ten film, no.
Nie. Nie? Jednak nie. Finanse tak No to dobrze, ale nie prowadzę.
A był tytuł, coś tam Patol TV on Tour, jakiś tam 3.0, nie wiem jaki numer to był odcinka.
Nie zajmujesz się. Mąż się jednak. Tak. Ty zajmujesz się dziećmi? Tak. Najmłodszy 2 lata. Najmłodszy.
Balon miodowo-lipowy, najpierw miodzio, później lipa.
Można powiedzieć biznesowo? Tak.
No.
Starsi bracia rozpieszczają ją.
Ale YouTube mi wyrzucił ten filmik.
No i myślisz, że to dobrze?
Nie wiem.
Nie za bardzo.
Nie wiem dlaczego, ale no dobra, mniejsza z tym.
No właśnie, jak dziecku wszystko wolno, to potem nie wiadomo, co to dalej z tego będzie.
Ale tutaj zdrówko wasze, mocny grzmot.
Więc nie wiem, nie dyskutuję, nie biorę, tylko tak pytam, prawda, czy zbiera informacje, jak to bywa w życiu.
Ty, dobrze idzie. Ale nadzwyczajnie dobrze idzie mi, ty.
To zajmiemy się w takim razie tą nieprzyjemną pogodową niespodzianką.
Co się kurde ze mną dzieje?
Co to jeszcze?
Zahartowałem się w Polsce jednak, ty, co?
Powódź.
Lepiej niż ostatnimi razy.
Za bardzo się nie
Idziemy pić dalej. Ty, coś kiepsko mi idzie z tym grzmotem. Znaczy nie, powoli, ale trochę zaczyna w łeb walić. Nie powiem, trochę zaczyna w łeb walić.
Kız.
Dziewczyno, co ty wyprawiasz?
Ne yaptın? Öldüreceğim onu.
Zabiję go.
Ale kurde, nie czuję się...
Jak mógł mi zrobić coś takiego?
Ja nie mówię z tym balonem taki zdruzgotany, naprawdę czuję się...
Usłyszę cię. Nie dbam o to, niech usłyszy.
Wchodzi, wchodzi, kurde, wchodzi.
Zaraz wszystko im powiem. Zwany hak pilnych, 20-mm mamy go
Mocny grzmot. Jest okej. Przesadzam. Szczerze, zawiedziony. Myślałem, że mnie mocniej sieknie. A tu widzę, że luzik, blues, blues. Te sprawy. Kurde, ludzisko. Klasa. Pijemy do lustra. Tak? Pijemy do lustra. Bo tak mówię, jak pijesz do lustra, to nie pijesz sam. Czy pijesz z patolem.
Setki godzin treningu siły i szybkości, a największym przeciwnikiem bywa nagły ból.
Kurde, idzie. Wchodzi to jak cholera. Ludzie, aż jestem zaskoczony. Aż jestem zaskoczony.
Ból to żaden przeciwnik.
Chociaż trochę wali w łeb. Ale tak
Opakowanie to skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
w inny sposób. Wiecie, co mnie trochę martwi?
Co miesiąc tracę krew. Brakuje jej brak koncentracji, rozkojarzenie, zły nastrój.
To, że dopiero... Ach, wiadomości przychodzą.
Szybciej się męczę.
Jest dopiero 6 wieczorem, a ja już kurwa końcę...
Sięgam po Actiferol.
Suplement diety Actiferol to wyjątkowy preparat udoskonalony Dzięki temu i tolerowany, co potwierdzają badania.
Ja końcę gzmota, tak? Ja już kończę grzmota i kurde.
Actiferol. Actiferol. Suplement diety Actiferol.
I tak coś jak mnie zetnie, to się nie mogę, kurde, fucking się nabrzdygolić
Tylko od firmy Polski Lek. Na zdrowie. Dziękuję.
Brała pani jakiś lek?
jak jakaś taka ostatnia kundzia, nie?
Brałam, przepraszam. Zaschło mi w ustach.
Która ma koklusz jeszcze w dodatku, ty.
Często mi się sucha. Czy mogę napić się wody?
Suchość w jamie ustnej polecam pani Xerostomin.
No tak trochę wali mi na łeb, tak widzę ten trunek.
Woda to rozwiązanie na chwilę. A Xerostomin to wyrób medyczny, który nie tylko nawilża jamę Ale zapobiega jej wysychaniu.
Ale ty,
Dzięki temu Xerostemin daje naprawdę długotrwały efekt.
O kurwa. Ty.
Od razu lepiej. No nie wiedziałam, że jest takie proste rozwiązanie.
O fuck, ty.
Suchość w ustach minie po Xerosteminie.
Ty, ja w lustrze się widzę, ty widziałeś to?
Mógłbym opowiadać, jak kawa MK Cafe otwiera drzwi smaku, aromatu, słodyczy, egzotycznych nut smakowych.
Widziałeś to? Widziałeś to? Nie.
Ale po co opowiadać?
Tam.
Prawda?
Tam.
MK Cafe to smak, który trzeba poczuć. Jak twoje stawy?
Tam.
Jak miesiące ograniczeń nie wyszły stawom na dobre.
Ty, what the fuck?
Dla mnie spacer z psem to za mało.
Ty, ale o co tu chodzi, ty?
A za 3 miesiące jadę do Jak chcesz wzmocnić efekt, bierz Artresan.
What the fuck? Ty. Ja widzę tego gostka w lustrze, ty.
12 tygodni i zobacz. Wystarczy jedna kapsułka dziennie.
Widziałeś to? Widziałeś to?
Artresan Efekt zwiększa elastyczność stawów, wspiera odbudowę chrząstki i produkcję kolagenu.
Ten gostek w lustrze, ty, widziałeś to?
Siódmego dnia. Artresan Efekt. Wszystkie stawy poczują efekt. Wolisz
Widziałeś fucking to?
Przepraszam, już pędzę.
Widziałeś to?
Przekroczyć dozwoloną prędkość. Każdy myśli, że
O kurwa, jednak ten mocny grzmot jebie w łeb.
A gdy się zdarzy.
O fuck you, man. Fuck you, man.
Jak wytłumaczysz, dlaczego jechałeś tak szybko?
Widziałeś to? Aż źle mogę nie pokazać.
Nie szukaj wymówek. Pośpiech, sprawa do załatwienia.
Widziałeś to?
Czy to cię tłumaczy? Prowadząc, limitów prędkości.
What the fuck? What the f... A ty, czy jesteś patolem?
Russo, 9 10 Jakobson, 11 Blackstenius, bramkę 36.
Czy pijesz mocnego... O kurde, mocnego. Czy pijesz... Czy... O ty kurwa, ty, mi się język plącze.
Na czerwono Kanadyjki
Czy pijesz mocnego grzmota ze mną? Cholera jasna.
Shield,
Pij mocnego grzmota, pij z plastiku.
Chapman, 11 Scott, 7 Grosso, 17 Fleming, 12 Dziewiątką Leon i 15 Prince.
Bądź patolem.
W tym żółtym kolorze. Dużo było analiz w szwedzkich mediach.
Kundzie.
Pierwszym gwizdkiem
Ty jebie ten grzmot. Nie, nie, tak jebie tak dziwnie, ale tak, ale tak, ale tak, ale tak, tak, ale tak, tak, ale tak, tak.
nastawić nieco bardziej na atak, większą liczbą zawodniczek Kanadyjki, bo nawet kiedy ta piłka jest zagrywana w pole karne, to tam jest za mało czerwonych koszulek.
Dokładność, cały czas o tym mówię, ale to szwankuje w kanadyjskiej drużynie. Nawet w tej akcji to zagranie Prince to było takie kopnięcie, wstrzelenie, a nuż tam ktoś do tego dobiegnie.
O.
Tutaj trzeba podnieść głowę, zobaczyć, jak są ustawione koleżanki zespołu.
Leon przy piłce, 20 bramek w reprezentacji, piłkarki Śląska United.
Uff, zawiesiłem się, czekaj, a o co to?
Jest oczywiście w polu karnym Christine Sinclair.
Ty jebie ten mocno.
Odchodząca piłka Leon, Lindahl niepewnie, Blackstenius i udało się wybić piłkę reprezentacji Szwecji. Chapman.
Ty dopiero minuta minęła.
Sięgnęła Jakobson, Leon.
Fuck, ja już tu godzinę siedzę, tak mi się wydaje.
Jest Leon do Prince, ładnie przyjęła, świetnie się zastawiła.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj! Strzelaj!
No i strzał z dystansu drugiej rezerwowej Grosso.
Fuck.
Groźnie wyglądało to uderzenie, ale znowu niecelne.
Ona jeszcze nie ma bramki w reprezentacji. Dzisiaj 30. mecz.
Dobrze przyjęła sobie do lewej nogi.
Fajnie kierunkowo od razu ustawiają do strzału. I złapała się za głowę Beverly Priestman.
Dużo strzałów Kanadyjek, jakby zestawić z poprzednimi spotkaniami, to tutaj są aktywne w tym elemencie.
Ale o co chodzi, ty? O, ty mocny, o kurwa. Ja mocnego grzmota piję, zapomniałem o tym, ty, bo się zawiesiłem się, ale widzieliście to?
Dokładność czy jest do poprawienia.
Ja się kurwa zawiesiłem, kurwa.
Taki moment, że się gdzieś tam próbują strzelić.
Pizdo.
Może te akcje będą coraz groźniejsze, zobaczymy. Liczymy przede wszystkim na ciekawe spotkanie w drugiej części. Też pytanie, jak Szwedki będą pod względem taktycznym wyglądać. Na ile tutaj będą chciały kontrolować przebieg meczu, nie angażując się przesadnie w ataki.
Ta piłka Lawrence została, nie poszła do zagrania. Tracą piłkę Kanadyjki. A Szwedkom spieszyć się, co oczywiste nie będzie. Magdalena Eriksson.
No to się kurwa się na mnie patrzy, kurwa.
Aslan. Seger.
Kurwa mać. What the fuck, dude?
Dobrze teraz było widać, jak Szwedki potrafią z pierwszej piłki wykreować sobie sytuację.
Fucking mocny grzmot. What the fuck, man?
Troszkę tam ostatnio rozegrały niedokładnie.
What the fuck?
Anna Glass. Jest. Seger.
Kurwa.
Dobre Blackstenius.
To uspokój się, kurwa, uspokój się.
Blackstenius w ostatniej chwili.
O kurwa, uspokój się, człowieku, co ty kurwa robisz, ty?
Wydawało się, że Blackstenius zagrała pojedynek.
Uspokój się, kurwa, ty. Uspokój się.
Piłka tak nie do końca odpowiednio zabrała się do interwencji, ale tutaj jeszcze w ostatniej chwili zablokowała podanie.
A nie, ty, ten mocny grzmot? O kurwa. To jest mocny grzmot. Ludzie, co się kurwa dzieje? What the fuck, dude?
Jakobsson zupełnie niepilnowana w polu karnym.
What the fuck, dude?
Czekała na podanie Stiny Blackstenius.
Ty. Jest dopiero 6 wieczorem? What the fuck?
Asllani.
Ja przecież jest 11. Już 11.
Blackstenius jest Jakobsson, Helse, który trzeba wymienić przy stałym fragmencie.
11.
Jest także Seger. Labbé. W drugiej części do odgwizdania. Przejmuje Eriksson Blackstenius.
Patrzyła Labbé, komu podać, ale niepotrzebne to tutaj.
Magdalena Eriksson.
To zachowanie Eriksson pokazuje, że no, taka była zdegustowana zachowaniem Labbé, bo też pewnie przewróciła się, bo oczywiście była faulowana, co do tego nie ma wątpliwości, ale piłkarka, która strzeliła w meczu debiutowej bardzo ważnego gola w spotkaniu z Wielką Brytanią.
54 minuty rywalizacji w siódmym finale Igrzysk Olimpijskich w turnieju pań. Szwecja, Kanada 1-0 przed prawie 20-letnią rywalizacją.
Jest moc Patolo ze mną. Moc Patola.
36 minuty po bramce Blackstenius. Bieg.
Jest moc Patola. Jest moc Patola. Jest moc Patola.
Reprezentacja Kanady. A Kanadyjki przecież pamiętamy ten mecz półfinałowy chociażby z Amerykankami. Tam była gigantyczna w pewnym momencie na początku drugiej połowy przewaga Amerykanek. Stałe fragmenty, strzały, a one spokojnie w tym swoim takim pragmatycznym podejściu do futbolu, a jednocześnie bardzo dyskretnym, grały, grały, aż w końcu stworzyły sobie sytuację. Analiza VAR, odgwizdany rzut karny i Amerykanki tylko brązowe w tym turnieju. Znowu Prince bardzo daleko od bramki szwedzkiej. Björn. Aslak. Seger. Okazuje się Jakobson ciągle strony Blackstenius.
Ty kurwa, co się fucking dzieje?
Zagranie do piłkarki Bayernu Monachium.
What the fuck, dude?
Ponownie Caroline Seger.
What the fuck, dude?
Teraz odważniej Szwedki Angeldal.
Ty, a gdzie ja kurwa jestem? Ty jestem. What the fuck, ty czekaj, gdzie ja kurwa jestem, ty?
Teraz akcja
O fuck, jestem w Polsce?
Angeldal odchylona, zagrywka umiejętnie przez Kanadyjki, no raczej bez szansy.
Od kiedy? Kurwa, ostatni raz pamiętam byłem w Kanadzie, ty.
Dobrym, soczystym i przede wszystkim celnym strzałem.
What the fuck, jest mocny grzmot.
Naciskana przez właściwie dwie Kanadyjki.
Czekaj, ostatnia data
Ciężko było Angeldal
to był fucking
w tej sytuacji.
kurwa lipiec 10.
A Zarywana Glass, Prince.
A teraz jesteśmy lipiec 48.
Seger. Jakobson. Dobrze, Lauren. Jeszcze Jakobson. Faulowanie. Czy tam wcześniejsze przewinienie za nacisku
A Adela miała
Chyba cofnęła się
Stopajtowa. Tak.
piłkę wypełnioną śrutem.
pani Stojkojkowa po tej sytuacji.
I każdy chuj chciał się przybliżyć do Adeli, która czyściła kaloryfer Wojtkiem, który robił skok na beton na główkę, a wcześniej prowadził szczynowóz i krzyczał jak bez ręki górnik.
Walczą, a walczę Brengman. Patrzę na liczby z tego turnieju, chociażby młodą, 20-letnią Jaycee Riviere. To też taki moment, żeby powiedzieć Riviere i Heitmann. To są zawodniczki, które rodziły się rok po tym, jak w 2000 debiutowała w reprezentacji Christine Sinclair. To też pokazuje, że pewna zmiana pokoleniowa niebawem dokona się w reprezentacji Kanady.
O ku hu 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 hu.
Riviere ma w tym turnieju dwie asysty.
Kurwa, obudź się ty, ten mocny grzmot. O, to jest mocny grzmot, pizdo, ty.
Christine Sinclair.
Ale też trzeba powiedzieć, że dużo młodych w zespole Kanady, stąd też zapewne ta zmiana pokoleniowa będzie potem wyjściowej i nie będzie taka znacząca jak...
Czujne oko ThygeRRra. Uf, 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 już te końcówki. Chociaż nie jest okej. Nie no, spoko ludzie, ja sobie trochę jaja robię.
Czegoś takiego chociaż bardziej skalówka pomiędzy
<laughs> Ale nie, wiecie co? Nie no, trochę wali w łeb, trochę wali w łeb.
Dużo większy pracę moim zdaniem niż to ekwilibrysta.
Trochę wali w łeb. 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 Trochę wali, trochę, trochę, trochę wali w łeb.
Choć oczywiście tam cały czas znakomite ale kiedyś ta karta przygody piłkarskiej
Trochę wali w łeb. Trochę, trochę wali w łeb. A nie, to zdawało mi się, trochę wali w łeb.
Kamil
Trochę wali w łeb, zdawało mi się, trochę wali w łeb.
Wczorajszy wynik, wczorajsza sytuacja, tak, może
Ale wczoraj po dwie bramki. I to
Trochę wali w łeb.
spowodować,
trzecim golem finałowych
Aaaa.
że wcale te doświadczone i wczoraj jakże skuteczne piłkarki wcale nie szyły z tym, aby szybko kończyć.
Kurwa, obudź się, skurwysynu, ty. Kurwa, robisz, kurwa, syf na YouTubie. Potem będą pierdolić, kurwa, wstyd Polakom przynosisz.
Ja wspominałam, że to do nich należy decyzja, oczywiście to ten przywilej, że to w dużym stopniu od nich zależy.
Ludzie, opis, opis, kurwa, opis, kurwa, opis, opis, kurwa, opis. Opis, kurwa, opis, kurwa, opis, bo kurwa będzie. Opis, kurwa, opis.
Ale 2 lata do Mistrzostw Świata, więc na pewno duży znak zapytania, jak to się tam poukłada, ale trzeba się skupić na dzisiejszym finale i to, co mówisz, Kanadyjki mają to dobrze zbalansowane pod względem dopływu nowych piłkarek i dużo piłkarek wcześniej kilkuletnich już występujących
Kurwa, pierdol. Najgorsze jest to, <laughs> że połowa, kurwa, wierzy w to. Nie no, jebie w łeb, ale no kurwa, bez przesady, nie? Ale nie, trochę, <laughs> nie, trochę mnie jebło, no ale nie aż tak na takie te, nie?
Program Za moment do Blackstenius, Asllani.
Chociaż...
Za plecami Jakobsson i powrót Lawrence.
Artu, bitu, jutro idziemy do Polski, do Polski,
Do Lawrence, troszkę tutaj wynikającej z gry pod
kurwa, uspokój się, kurwa. Takie fazy łapią po tym mocnym grzmocie.
Podwajają Szwedki, Eriksson do Jakobsson.
Tak jakbym pierdolnął jakiegoś fucking koksu mieszanej z heroiną i ze speedem.
Eriksson tym razem niedokładnie. Mają w Kanadzie od wielu lat taki program Develop Go and Grow.
O, w pizdu. Mocny grzmot ma grzmot.
Podobnie jak ze Stanami Zjednoczonymi.
No i dobrze, kurwa, Kanada. Kanada, Szwecja.
Duża, duża pod względem psychologicznym,
Eiser Schweize. Schweden. Schweize. Schweizen. Schweden, Schweize, Eiser Schweize.
także pewne tutaj wykonanie, zobaczmy.
Und Schweize. Fucking Eiser Schweize, to jest takie fucking Eiser Schweize.
No rzuciła się ten rzut indywidualny, który poprzednio strzelała Fleming.
Więc mówię, kurde, fajnie, Kanada wyrównała.
Sinclair, która nie wykorzystała rzutu karnego w meczu 1/4 z Brazylią i oddała w meczu ze Stanami Zjednoczonymi.
Kanada wyrównała. Kanada. Nie wiem, czy
Dzisiaj także i rzeczywiście tę piłkę w rękę, nie była wyznaczona do spotkania Weroniki Kozłowskiej, dla spokojniejszej osoby.
to jest o medal, czy co to jest? O, gold medal, ty, ja nie widziałem. Kanada gra ze Szwecją o mistrzostwo. Kanada, come on. Jak pierdoliłem o Kanadzie, tak kurwa, jak ja mam w porównaniu Szwecję, Eiser Schweize, kurwa.
Ale ona powiedziała wczoraj, że jak pokonamy Stany Zjednoczone, to możemy także ograć reprezentację Kanadyjki po
<laughs> Ja jestem pojebany jednak, sorry ludziska. Kurde, ty, co się dzieje?
Eriksson, teraz Szwedki, Lundberg
Już nie możesz mnie jeść.
do Anny Glass, ale niedokładnie.
Widać kochani Niklas, Zmęczona, jak biegła do tej piłki już tak ciężko.
Już nie
89. minuta. Już wybiegała dzisiaj wiele kilometrów szwedzka prawa obrończyni.
możesz nie mieć. Kurwa, jakie fazy. Kurwa, po tym mocnym grzmocie, ludzie.
Zostawmy sobie do połowy rywalek.
Końcówki, ty.
Tutaj będzie rzut z autu. Pokazuje Chapman, koncentracja i ustawiamy się na linii 16 metra.
Ale ty nie masz ganka. Nie. Oglądam Kanada, Szwecja.
Partnerki do
Za wolno podłączały się i Leon, i Huitema.
Mecz o złoto kobiet.
Widać było, że słabe dynamicznie, ale cały czas przy piłce Kanadyjki.
Dawaj Kanada, Kanada, dawaj. Dawaj. Strzelcie tego gola przed tym.
do Lawrence, do linii końcowej.
Strzelcie, strzelcie! Kurwo! Fuck! Dobra. Mocny grzmot.
Wyprzedzona przez Buchanan, Fleming.
Ale jeszcze dalej grają. A ja...
Fleming!
O, w pizdu nie strzeliło.
Od samego początku Fleming tak chciała strzelać.
Dobra. Kończymy tego mocnego grzmota.
Strzał z dystansu.
Uff, jeszcze piwo jakieś wypiję po tym, ale kurde ty, ale nie, ty, no dziś nie, wiecie co, siekło mnie, ale nie na żyganie, bo kurde balon, albo może mój brzuch tak się już przyzwyczaił,
Lepszego wykończenia, lepszego przymierzenia przy dalszym słupku.
Bev Priestman, najbardziej utytułowana
że
kobieta trener podczas tego turnieju piłki nożnej Tokio 2020.
cały mocny grzmot poszedł. Ale nie, tak bez problemu, ty.
Za Stowarczyka 30 minut, a może jeszcze
Nie było ani momentu, że jakieś żyganko było. A balon jednak był, to mi się zdaje, wiecie co?
którejś z reprezentacji.
Mi się zdaje, że mój brzuch się przyzwyczaił. Moja wątroba już tak, kurwa, zeszła na psy, że przyjmuje takie trunki, bo 2 lata temu, no to kurwa, ja przez 20 minut to było takie
Wróciła piłka do Williamson. Pokazuje Zegiel, długie zagranie w kierunku napastniczek. I koniec.
końcówka właśnie tego. Ci, co widzieli to.
Rywalizacji po dwóch częściach spotkania Szwecja, Kanada 1-1.
Ci, co widzieli. Bo tam potem YouTube skasował. Nie wiem, dlaczego YouTube wykasował ten filmik, kurde. Aha, bo to może żyganie, bo oni lubią takich, kurwa, żygania itp. Itd., nie? Ale co ja tam nie wyżygałem, ja po prostu pokazywałem prawie żyganie. Więc oni się tam może, nie wiem, to jo.
Dla pieszych trzeba zachować szczególną ostrożność.
Więc
Myśli, że jemu wypadek się nie przydarzy.
no, to było, mówię, za każdym razem było takie le, le, le.
Wytłumaczysz, dlaczego nie uważałeś.
Pierwszy raz piję, to mówię, to nie jest balon, ja nie wiem, czy to jest ta sama firma, która robi to. Może to jest na innym jakimś tym, nie?
Nie szukaj
Może to jest na jakiejś innej bazie, że tam to jest bardziej na siarce, to jest bardziej na... No nie wiem.
przejść dla pieszych.
To jest bardziej na jakiejś innej bazie, że to jakoś tak bardziej wchodzi, bo... No balon ludzie naprawdę mi zajęło trochę, żeby tak to...
To przecież nowy Apap Intense ma naprawdę intensywny ból moich pleców.
No nie wiem, ludzie, no nie, no sam nie wiem, co powiedzieć, no. Nie no, sieka w łeb, bo to jednak mówię, jak tak sobie człowiek policzy, to trochę tego piwa jest, nie?
Jedną tabletką. Mnie uzależnia.
To jest 900 ml, 13%, no w zasadzie, no to trochę tego jest, nie? Te 4 piwa takie po 6,5%, nie? Praktycznie, nie?
Boli intensywnie?
Ale kurde, zaskoczony jestem, zajebiście się czuję. No kurde, zero jakiegoś tego, nie? Nie wiem, nie wiem ludzie, no naprawdę nie wiem. No mniejsza z tym. Mam to w dupie, <laughs> tak samo jak powinniście mieć. Czy kurwa balon i służyć nie. Ale dobra, ale jeszcze jakieś piwo. Znaczy język mi się trochę plącze. Ale jakieś piwo by się jeszcze... Jakieś piwo by się jeszcze wypiło, nie? Dobra, ludziska.
Już od soboty w Lidlowych, czyli niskich cenach. Obuwie sportowe dla całej rodziny.
Nie, kurwa, jo, przestań te głupoty robić, nie? Bo to tam ludzie myślą, że kurwa wariat pojebany jesteś.